Ale wie pan, że Prawo i Sprawiedliwość ograniczało obrót gotówkowy, zwłaszcza przedsiębiorcom? I rozumiem, że pan by to powstrzymał.
Nie, nie, no to ja...
Nie?
Jeszcze raz pytanie.
Prawo i Sprawiedliwość w trakcie swoich rządów ograniczało obrót gotówkowy przedsiębiorcom, wprowadzało limity płatności gotówką, wprowadzało limity, powyżej zapłaty której nie można faktury wrzucić w koszty tylko dlatego, że została zapłacona gotówką. Jeżeli dobrze rozumiem, gdyby pan był wtedy prezydentem zamiast Andrzeja Dudy, pan by na to nie pozwolił, pan by bronił prawa Polaków do obrotu gotówkowego.
Polska gotówka to polska wolność. Tak, będę bronił polskiej gotówki.
Bardzo mnie to cieszy. To punkt trzeci. Nie podpiszę żadnej ustawy ograniczającej swobodę wyrażania poglądów zgodnych z polską konstytucją.
No oczywiście artykuł pięćdziesiąty czwarty Konstytucji mówi o tym w sposób naturalny. Będę przyszłym strażnikiem Konstytucji i wolność słowa jest jednym z fundamentów w ogóle funkcjonowania polskiej demokracji. Jak przyglądam się temu, co obecnie rządzący, przepychając tak zwaną ustawę o mowie nienawiści, chcą zrobić z polską wolnością słowa, to jestem tym oburzony. No nie podpisałbym nigdy czegoś takiego, szczególnie że ten katalog ideologiczny, który tam się chce załączyć, sprawiłby, że pewnie doktor Sławomir Mentzen i ileś tam tysięcy z oglądających nas dzisiaj e, ludzi e, mogliby dostać zarzuty. No to jest niepoważne.
Bardzo mnie naprawdę to cieszy.
Obrona wolności.
Czyli nie ma mowy na żadne nowe ustawy o mowie nienawiści.
Nie, ta ustawa o mowie nienawiści to powinna trafić do, do śmietnika.
Też tak uważam.
Oczywiście, oczywiście hejt jest zjawiskiem, który i dotykał właśnie, który i dotykał i mnie i pana. Nie wiem, czy, nie wiem, czy widział pan.
Dotarło to do mnie.
Dotarło, to państwo niech zobaczą. Tutaj w ogóle jesteśmy w jakichś strojach sygnalizujących Hitlerjugend e, wspólnie i mają być takie banery w Polsce. No to jest to rodzaj takiego zupełnie niezrozumiałego hejtu, ale wolność słowa i ta ustawa o nienawiści nie, nie, nie naprawią tego, więc absolutnie nie.
Bardzo mnie to cieszy. A co pan myśli o tym, że w czasie rządów Prawa i Sprawiedliwości, to, to nie dotyczy dokładnie tego tematu, ale taka dygresja, jeżeli pan pozwoli.
Tak, proszę.
Przez dwa lata T V P nie zapraszało żadnych przedstawicieli Konfederacji do swoich programów publicystycznych, a zapraszało przedstawicieli Lewicy, bo ktoś tam podjął decyzję, że o nas to należy nie mówić, a lepiej promować Lewicę, żeby tą Lewicą straszyć odbiorców telewizji publicznej. Czy panu się to podoba?
Nie podobało mi się to i nie rozumiałem tego, że nie są zapraszani przedstawiciele Konfederacji do telewizji polskiej. Ja uznaję, że dzisiaj i wszyscy wyborcy we wszystkich stacjach telewizyjnych, dużo nas tych stacji teraz transmituje, wszystkie środowiska polityczne powinny mieć możliwość wypowiedzenia się, szczególnie w telewizji publicznej.
A zna pan taki tygodnik Najwyższy Czas?
Znam.
I co pan o nim myśli?
Nie czytam go, ale znam tytuł, więc jakby nie wiem, czego dotyczy pytania.
To jest tygodnik środowiska konserwatywno-liberalnego, wydawany od początku lat dziewięćdziesiątych.
Tak, tak.
Tam przez jakiś czas Korwin-Mikke był jego redaktorem, potem to sprzedał Tomaszowi Sommerowi.
Jasne.
Tak jak wy macie Gazetę Polską, to my mieliśmy Najwyższy Czas. Potem się pojawił portal n czas kropka com, który został zamknięty przez A B W za Mateusza Morawieckiego i właściciele nie dostali nawet żadnego pisma. Po prostu wyłączono im ich stronę internetową pod jakimiś zarzutami. Dopiero parę tygodni temu przed W S A Tomasz Sommer i tygodnik Najwyższy Czas wygrał tą sprawę, musieli zmieniać domenę, to im całkowicie biznes rozwaliło. Co pan myśli o tym, że rząd Morawieckiego zamyka legalnie działający organ prasowy?
Pan się bardzo skupia na rządzie Mateusza Morawieckiego, a teraz cuda się dzieją w Polsce za czasów Donalda Tuska.
A to pełna zgoda.
Myślę, myślę, że ta proporcja jest może trochę, może być trochę niezrozumiała dla widzów.
Dlatego nie rozmawiam z Rafałem Trzaskowskim. Jak będę rozmawiał z Rafałem Trzaskowskim, to go zapytam o inne rzeczy.
A, to, to będzie o Tusku. Dobra, jasne.
Prosiłem, żeby się nie odnosić do Tuska, do Trzaskowskiego, bo ja mam...
Dobra. Ja, a ja ani razu nie powiedziałem słowa Trzaskowski, nazwiska Trzaskowski.
Ja mam...
Teraz.
Już cztery razy.
Dwa, trzy, no teraz.
Do...
<laughs> Ale tak to nie mówiłem.
<laughs> Nieważne. Rozumiem, że pan tego nie popiera.
Nie, no oczywiście jestem, panie doktorze, za tym, żeby środowiska, zresztą przy okazji po, pozdrawiam Tomasza Sommera, który wydał książkę w Muzeum drugiej Wojny Światowej, gdy byłem dyrektorem, o ile dobrze pamiętam, więc te instytucje, którymi zarządzałem ja, i mówię to szczerze, były instytucjami, w których pracowali dla Polski i wydawali, czy dzielili się swoimi poglądami ludzie o różnych wrażliwościach.
Mhm. Mhm.
I myślę, że tego dzisiaj wymaga polska wolność i polska demokracja, żeby nawet od odmiennych poglądów, przyglądam się teraz temu, no choćby za sprawą tych, tych billboardów, co robi się z tymi, którzy mają inne poglądy, no jest to rzecz niedopuszczalna.
Tak.
Myślę, że każde środowisko powinno mieć czy swój tygodnik, czy możliwość wypowiadania się, szczególnie w telewizji publicznej.
Bardzo mnie to cieszy. Świetnie. To mamy to. Punkt czwarty. Nie pozwolę na wysłanie polskich żołnierzy na terytorium Ukrainy.
No oczywiście, że nie pozwolę na wysłanie polskich żołnierzy na terytorium Ukrainy, ale wyślę polskich przedsiębiorców, gdy, Ukra- gdy Ukraina będzie się odbudowywać.
Na Ukrainę. Ale będziemy tam walczyć, czy co tam będziemy robić?
Nie, nie, będziemy odbudowywać.
Bo jestem też przedsiębiorcą i się zaniepokoiłem.
To proszę się pakować.
Czyli do Donbasu mnie pan wyśle?
Proszę, nie, nie, jak Ukraina będzie się odbudowywać, to polscy przedsiębiorcy, my jako państwo powinniśmy sko- skorzystać z tego, co południowo-wschodnia Polska już zbudowała dla pomocy Ukrainie na Podkarpaciu i powinniśmy być to, co chcieli Niemcy, żeby nas z tego projektu wyrzucić, powinniśmy być główną siłą odbudowującą Ukrainę w momencie, gdy wojna się zakończy. Nie wyślę polskich żołnierzy na Ukrainę. Polscy żołnierze powinni chronić Rzeczpospolitej.
Świetnie. A gdyby Donald...
Chyba nie ma zaskoczenia.
Ja już to słyszałem wiele razy z pana ust, więc nie czuję się zaskoczony.
A widzowie? <laughs>
A jakby pan został o to poproszony przez Donalda Trumpa?
No oczywiście, jeśli chodzi o sojusznicze wykonywanie naszych, naszych zobowiązań w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego, tutaj i artykuł piąty i wszystko to, do czego się jako wspólnota zobowiązaliśmy, zobowiązuje nas w jakimś zakresie, no ale to nie zobowiązuje nas do tego, aby wyjeżdżać na Ukrainę, która nie jest częścią Sojuszu Północnoatlantyckiego, więc jeśli byłoby tego typu pytanie, no ja naprawdę uznaję suwerenność państwa polskiego, więc odpowiedziałbym w tym tonie, że nie widzę takiej e, możliwości.
Bardzo mnie naprawdę to cieszy. A tak dygresja. Jak pan sobie załatwił tą fotkę z Białego Domu?
To nie tylko fotka, to tak, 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 ważne, tak, tak.
Ja rozumiem, ciąg spotkań bardzo ważnych, z bardzo ważnymi ludźmi o bardzo ważnych tematach, chociażby wycofanie, obie strony ogłosiły to za sukces, wycofanie Polski z listy państw, do których jest ograniczona sprzedaż chipów do sztucznej inteligencji.
O, cieszę, cieszę się, że pan doktor dostrzegł, tak. Tak. No to,
Byliśmy tam między Mongolią, Burkina Faso, a teraz wracamy do państw cywilizowanych, co mnie również cieszy.
to prawda, to prawda.
Bo ja przez parę miesięcy byłem pytany przez różnych dziennikarzy, czy chciałbym, żeby poparł mnie Elon Musk albo Donald Trump. I zawsze mówiłem, że nie chciałbym, dlatego że jeżeli ktoś spoza Polski popiera polskiego polityka, to pytanie, w czyim interesie popiera tego polskiego polityka, czy w swoim, czy w interesie Polski.
Mhm.
Ja zakładam, i pan pewnie również, że dla Donalda Trumpa najważniejszy jest interes amerykański, a nie polski.
No to jest oczywiste.
I czy nie boi się pan takiego zarzutu, że skoro do, Donald Trump siłą rzeczy pana popiera, bo tak to można interpretować, to czy uważa, że pan będzie lepszym prezydentem z punktu widzenia nie wiadomo czy polskiego, ale na pewno amerykańskiego? Czy uważa pan, że polscy politycy powinni starać się o poparcie z zagranicy? Bo ja bym chciał, żeby starali się o poparcie Polaków, a nie ludzi z zagranicy, czy to ze Stanów Zjednoczonych, czy z Niemiec.
To jest, to jest rzecz naturalna. Ja chcę, żeby wybrały, wybrali mnie Polacy, wybrały mnie Polki. Ja tam nie pojechałem w ogóle po to, żeby uzyskiwać poparcie, czy żeby zrobić tego typu fotografię.
Mhm.
Gwarantuję to panu.
Ale pan mi teraz na poważnie mówi, że poleciał pan przez ocean do Waszyngtonu i nie poleciał pan po to, żeby mieć zdjęcie z Białego Domu z Donaldem Trumpem.
Tak. Mówię to poważnie. Da mi się, da mi się pan rozwinąć.
Naprawdę?
Tak. Na...
Ale jeżeli pan się krótko rozwinie, bo mam dużo pytań, to, po, to proszę.
To...
Z chęcią bym usłyszał, usłyszał uzasadnienie.
Dobra. Cieszę się, że zaczął, cieszę się, że zaczął pan od tego sukcesu, bo Biały Dom potwierdził, że po mojej serii spotkań udało się Polskę wrzucić do pierwszego koszyka przy mikrochipach. Uznaję to naprawdę za swój sukces. Sukces tych spotkań, które miałem w Białym Domu, trwały one około siedmiu godzin. Na sam koniec było spotkanie z prezydentem Donaldem Trumpem. Chcę szybko wejść w, w obowiązki prezydenta Polski. Ja swoje relacje ze Stanami miałem na, na, na niwie instytucjonalnej, naukowej już wcześniej. Polski prezydent musi bardzo szybko wejść w obowiązki i w naprawianie relacji polsko-amerykańskich. To, co dzisiaj robi, o Tusku mogę mówić, o Trzaskowskim nie mogę.
Wolałbym nie.
Dobra, ale to, co dzisiaj robi Donald Tusk, podważając ważny sojusz bilateralny z Waszyngtonem, jest bardzo niepokojące. Więc tak, ja tam pojechałem po to, żeby dyskutować z jednej strony o bezpieczeństwie technologicznym, z drugiej strony o bezpieczeństwie militarnym i wojskowym.
Oczywiście, że tak. I, na, i, i nie motywowało pana to, że to, to pomoże w kampanii?
Nie zastanawiałem się nad tym. Dla mnie jest oczywiste, że prezydenta wybiorą Polki i Polacy, a jednak budowanie takich sojuszy i współpraca z amerykańskimi, z rumuńskimi, też z rumuńskim niedoszłym prezydentem się spotkałem, bukaresztańska dziewiątka, cała wschodnia flanka NATO, no daje mi możliwość głębokiego rozbiegu, gdy zostanę już prezydentem Polski i będę musiał dbać o nasze sprawy. Także myślę, myślę i chcę pana przekonać, że to jest raczej wyraz pewnego profesjonalizmu wchodzenia w rolę.
Nie, no to jest bardzo profesjonalne załatwić sobie takie zdjęcie w kampanii wyborczej. Naprawdę szacunek. Jest to imponujące osiągnięcie, ale a jak pan jedzie na przykład w Polskę powiatową i spotyka się z kołem gospodyń wiejskich, tak?
Tak.
To też pan tam chce z nimi coś załatwić, czy to jest etap pana kampanii wyborczej? Czy pan tam jedzie po to, żeby pozyskać głosy?
Nie no, jeśli są wyjazdy kampanijnie, to naturalnie jestem na wiecach, przekonuję ludzi do swojego programu, ale też pana zaskoczę, bo nie wiem, jak wyglądało pana, wyprzedził mnie pan, ponad trzysta spotkań, ja miałem też inne formy spotkań, no ale tam gdzieś, tak, nie chcę powiedzieć rywalizowaliśmy, ale mijaliśmy się na, na wielu szlakach.
Tak? Wiem, wiem. Też pan jeździł, prawda?
Tak, ja wykorzystuję też te spotkania, ja, ja potrafię być dwie godziny na, na wiecu. Nie tam dziesięć, piętnaście, dwadzieścia minut. Mówię piętnaście, jestem dwie godziny w tłumie. Dla mnie to też jest rodzaj przygotowania się do tego, żeby być głosem Polaków w całej Polsce.
Rozumiem.
Tak, tak do tego podchodzę. No.
Czyli jak jedzie pan w Polskę powiatową, to to jest element kampanii wyborczej, chce pan pozyskiwać głosy, ale jak pan jedzie do now- Białego Domu, to to nie jest element kampanii.
Nie, to jest z całą pewnością element kampanii wyborczej, ale nie celem jest, żeby zrobić sobie zdjęcie.
Czyli dla Polski tam pan pojechał.
Pojechałem wchodzić w rolę przyszłego prezydenta Polski i dla Polski, bo jak przed chwilą pan doktor powiedział, a ludzie wiedzą i co potwierdził Biały Dom, załatwiłem sprawę mikrochipów.
A żałuje pan, że napisał pan, że jedzie pan na urlop dla Polski?
Nie, ja nie pojechałem na urlop dla Polski, to było...
No tak napisał pan na Twitterze.
Ale nie, że wziąłem urlop, to właśnie to, to był misunderstanding.
Dla Polski.
To urlop, tak, ja wziąłem urlop po to, aby walczyć o Polskę jako kandydat na prezydenta.
Tak? Ja nie mówię, że urlop od Polski, tylko że pan pojechał na urlop po to, żeby Polsce było lepiej.
Ja nie byłem na, ja nie byłem na urlopie, ja nie byłem na urlopie.
Urlopu też nie było?
To źle zrozumieliście ten tweet.
A to przepraszam, czyli jak ja jadę na urlop dla Polski, to nie znaczy, że urlop i że dla Polski.
Ja się do tego nie, nie odnosiłem. Nie, nie, moment. Jestem na urlopie jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej.
To prawda, tak.
Zresztą, zresztą, tutaj kropka, nie wszyscy kontrkandydaci wzięli urlop. Pan ma swoją prywatną działalność, ja jestem prezesem Instytutu Pamięci Narodowej, a jest jeden z takich kandydatów, który wykonuje wciąż pracę w, w swoim miejscu pracy i jest kandydatem na urząd prezydenta. Tamten zapis nie dotyczył tego, że ja sobie jadę na urlop dla Polski, tylko że ja idę jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej po to, żeby być...
A, to przepraszam. Rozumiem. To wycofuję się.
No.